Ten, widziałem na filmiku takim jednym, że właśnie ten, kolesie się, ten, kilkunastu panów trzymało się za ręce i jeden dotknął pastucha, to właśnie ostatni go najmocniej zawsze razi. Ponoć najmoc, najmocniej kogoś kopnie prądem.
To w ogóle z prądem nie warto się bawić.
Tak, tylko że to
I nie wolno, nie widzę, co oni mówią, ale nie wolno tego powtarzać. Pamiętaj o tym, tak?
Imitujemy w sposób właśnie e, ruszania naszego czujnika podłączonego do e, kostki E V trzy. Tutaj mamy mniej skomplikowany czujnik. Tak. Tu mamy mniej skomplikowany czujnik żyroskop. On bada w dwóch osiach. Dlatego ten możemy, on, ten wie, jak go przekręcamy tak, tak i tak. Natomiast ten bada tylko w jedną stronę, dlatego jakby nasz robot mógł się chwiać w tą, on tego nawet nie będzie wiedział, że się przewraca. Dlatego ten czujnik jest bardziej taki, jak mamy w głowie, czy, który jest błędnikiem. Natomiast tutaj mamy żyroskop taki, jak jest w wszystkich telefonach, dosłownie wszystkich. Dzięki niemu obracamy telefon i obraca nam się ekran w telefonie.
Jak trzemy, to coś, co się tworzy? A co robicie, jak jest zimno? No ciepło się. No ciepło, bo jak trzemy, to powstaje ciepło. A jak jest nam ciepło, to nasze ciało co wytwarza? No jak jest gorąco, to co, co się z wami dzieje?
Pocimy się.
Pocicie się. Ale w sumie nawet jak, jak, jak nie jest ciepło, to nasz, nasz organizm wytwarza tak zwaną substancję potowo-tłuszczową. Dlatego jak co, co dotkniemy, to tam zostawiamy tą substancję. Dobra, odbijacie ręce na kartkach. Tutaj macie magiczne pędzelki, które nie wyglądają jak pędzelki chyba, nie? Ale są trochę magiczne. Teraz wygląda jak pędzelek, nie? Dobra, odrywacie dłonie. Pędzelki w dłoń. Nabieracie proszek. Wystarczy tylko zbliżyć. Nabieracie proszek. Drobnymi, kolistymi ruchami, żeby tylko odrobinkę te końcóweczki dotykały kartki, żeby tylko brudziło kartkę i opylacie całą kartkę.
Co to jest?
Eee, tutaj właśnie sobie pani ujawnia swoje odbitki dłoni na kartce za pomocą takiego magicznego e, pędzelka. Wy również możecie spróbować, jak chcecie. Także zapraszam tutaj.